Hejo! Dzisiaj przychodzę do Was z book haulem! Jej! Wiem, że cieszycie się równie mocno jak ja, ponieważ pod ostatnim book haulem bardzo byliście smutni, że mnie nie widzicie, tylko słyszycie mój głos, a widzicie książki, dlatego dzisiaj będę i ja, i książki. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Mam do pokazania około dziesięciu książek, więc będzie co oglądać. Zapraszam serdecznie! Zacznę od książek, które kupiłam jeszcze chyba przed lipcem, w czerwcu, ale ich po prostu jakoś nie pokazałam. Znaczy to było tak na przełomie jakoś, zaraz przed, przed końcem. Zapomniałam o nich w ogóle, bo ja już je czytałam trzy razy i, i to jest po prostu, te książki były uzupełnieniem mojej biblioteczki o te egzemplarze, ponieważ uwielbiam te książki, a nie miałam własnych. A że wersje kieszonkowe były dostępne w Stokrotce za dziesięć złotych, no to nie mogłam się powstrzymać, bo całą serię skompletowałam właśnie w wersji kieszonkowej, więc już tak zbieram i zbieram. Został mi jeden tom i będę miała całą serię. Jest to Łotr oraz Misja Ambasadora, czyli kolejne tomy z sequelu y, trylogii Czarnego Maga, czyli trylogia Zdrajcy. <laughs> Tak, y, całą trylogię Czarnego Maga mam właśnie w tej kieszonkowej wersji, dlatego ten sequel też warto by było mieć w kieszonkowej, tak samo jak inne książki trylogii mam w kieszonkowej, oprócz tylko jednej, więc już po prostu tak zbieram w kieszonkach zadyszkę. A bardzo fajne książki, naprawdę się opłaca, bo Trudi Canavan często jest w tych dyskontach książkowych i nie tylko, i w Biedronkach. Zadychę w wersji kieszonkowej, wszystkie prawie jej książki są. Jak zobaczycie kiedyś w Biedrze czy w innym sklepie po prostu Trudi Canavan, to naprawdę bierzcie od razu, nie zastanawiajcie się, bo warto. Następnie przyszły do mnie dwie paczki, z których macie nagrane osobne unboxingi. Zapraszam w ogóle na kanał. I w tych paczkach oczywiście były książki, bo to był My Book Box i Moondrive Box Ognisty. I mam tutaj właśnie pierwszą z nich, to jest Zaklinacz Ognia od Moondrive właśnie Cindy Williams Shimy. Tak jest, tą książkę już przeczytałam i jest recenzja na kanale, więc zapraszam serdecznie. Ja mogę tylko powiedzieć, że podoba mi się okładka, która dziwnym sposobem jest bardzo podobna do Szklanego Tronu, ale to jest nieważne, bo autorka naprawdę fajną rzecz tutaj zrobiła, ale to jest book haul, to jest book haul, więc to do mnie dotarło razem z zestawem gadżetów. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam na unboxing. I tak samo w My Book Boxie dostałam Buntowniczkę z pustyni Elwin Hamilton od czwartej strony i naprawdę, naprawdę to jest mega. Tak samo unboxing macie na kanale, a wiem, że niektórzy uwielbiają moje unboxingi, niektórzy w ogóle zaczęli mnie oglądać właśnie od unboxingów, więc macie na kanale, zapraszam serdecznie. Kolejnymi książkami jest coś Bardzo, bardzo fajnego i takiego, myślę, że guilty read, wiecie o co chodzi, że jest przewidywalne, jest błahe, jest takie, wiecie, normalne, niczym się nie wyróżnia, ale jednak ma coś w sobie takiego, że musimy to czytać, a jak czytamy, to świetnie się bawimy i po prostu jest mega, nie? Wiecie o co chodzi. Tak jest z niektórymi książkami. I tutaj mam na myśli Kasie West, czyli Chłopak z sąsiedztwa i Chłopak na zastępstwo od Freya Young. Te dwie książki kupiłam sobie właśnie w Empiku, ponieważ będąc ogólnie w centrum handlowym, zobaczyłam, że są ogromniaste przeceny w Empiku od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu minus procent. Do tego jeszcze wiecie, jak macie mój Empik, to tam dodatkowe jakieś bonusy. Tak więc kupiłam sobie te dwie książki i nie wiem ile miałam w sumie na nich. czterdzieści trzydzieści procent miałam na nich, ale nieważne, fajnie, bo obydwie już przeczytałam, obydwie mi się super podobały, ale o tym dowiecie się w, we wrap-upie, dlaczego i tak dalej. Fajna rzecz była też, bo dostałam wtedy, kupując te książki, dostałam dwadzieścia złotych na kolejne zakupy, więc co kupiłam później? O tym zaraz. <laughs> Następnie, jakoś w połowie lipca, przyszła do mnie książka, którą dostałam w ogóle jako niespodziankę za wypełnienie ankiety. Rozumiecie to? Wypełniam sobie ankietę u wydawnictwa, zdradzę wam, czwarta strona. Wypełniam, po prostu tam się pytali, jakie okładki lubię i tak dalej. No ja tam wypełniłam i był adres na końcu, no i podałam i tak w sumie nie wiem czemu, ale podałam. No, bo tam trzeba było podać. No i tak po kilku dniach przychodzi do mnie książka i takie, wiecie, że ja przez trzy dni wakowałam, od kogo to jest, czy, czy to jest prezent, czy może wygrałam w jakimś konkursie i ja nic nie wiem. I dopiero później się zorientowałam, że to było z tej ankiety, więc dziękuję bardzo wydawnictwu i wow, naprawdę to jest fajne, nie? Dostać książkę z ankiety. <sighs> I tą książką jest Kroniki Atopii Matthew Matera, czwarta strona. I powiem wam, że ja wcześniej o tej książce niewiele słyszałam. Kojarzę okładkę, ale jakoś tak nie bardzo o niej słyszałam. A ta książka została nagrodzona jako najlepszy science fiction na portalu lubimy czytać kropka p l. Do tego fabułę, tak opis, wydaje mi się mega, mega interesujący. Ja bardzo lubię science fiction, więc bardzo, bardzo się cieszę, że akurat tą książkę wydawnictwo postanowiło nam rozesłać w zamian za wypełnienie ankiety, bo jak tylko znajdę chwilę, to na pewno się za nią zabiorę, bo jest grubiutka, jednotomówka, więc myślę, że będzie fajna zabawa. No i przy tych dwóch książkach z Empiku, czyli Chłopaku i Chłopaku tam skądś tam, <laughs> mówiłam wam, że dostałam dwadzieścia złotych na wydanie do Empiku. Jak wydam sześćdziesiąt, to te mam dwadzieścia złotych w gratisie, czyli mogę kupić coś za osiemdziesiąt, ale wydać sześćdziesiąt. Wiecie, o co chodzi? No, więc oczywiście no nie mogłam nie wykorzystać tego bonu, ponieważ kończył się w lipcu, a ja miałam dwie książki, które mega, mega musiałam kupić, bo po prostu tak. Na pierwszy ogień Królestwo Kanciarzy Leigh Bardugo, czyli drugi tom Szóstki Wron wydawnictwa M A G. Tak, moi mili, ta książka jest piękna i jak możecie zauważyć, już zaczęłam ją czytać, tak, bo Szóstkę Wron też mam za sobą i tak, będę robiła recenzję, bo, bo, bo nie wiem, czy wiecie, ale ja walczyłam z tymi książkami. Od, odkąd one wyszły, ja walczyłam i mówiłam, że nie chcę ich czytać, ale przeczytałam i mi się podoba. <laughs> Bardzo, bardzo właśnie dlatego chciałam wykorzystać ten kupon właśnie, żeby dostać tą kontynuację, bo wiedziałam, że jak przeczytam szóstkę, no na pewno będę chciała od razu zabrać się za kontynuację, bo nie lubię tak przerywać serii. Jeśli mam możliwość, to robię sobie zawsze maraton z jakąś serią, duologią czy z czymkolwiek. I tak samo będzie z kolejną kontynuacją. Właśnie jest to drugi tom i, i wiedziałam, że już jest i musiałam go kupić, bo pierwszy już przeczytałam i bardzo, bardzo chciałam wiedzieć, co jest dalej. I jest to, myślę, że możecie się domyślić. Uwaga, stop! Zapiszcie, co to jest, co to jest? Dobra, już mówię. Jest to Zdrajca Tronu Alwyn Hamilton. Tak, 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 od czwartej strony. Piękne okładki, wybaczcie, się się na chwilę zapatrzyłam. <laughs> Więc poleciałam, kupiłam, wykorzystałam bon i jestem mega, mega zadowolona, że to zrobiłam, bo i to, i, i Królestwo Kanciarzy jak na tę chwilę okazało się naprawdę super zakupem. <laughs> No i przed samym końcem lipca praktycznie, w ostatnim tygodniu lipca, na ostatni dzień, przyszła do mnie książka wyjątkowa, książka, na którą czekaliśmy długi czas. Książka, na którą trzeba było zbierać pieniążki, ponieważ wydawnictwo stwierdziło, że samemu chyba nie da rady. To cudowna książka. I czekałam na tą książkę, żeby nagrać ten book haul. Czyli Illuminae wydawnictwa marki Moondrive. Ojejku, Amie Kaufman i Jay Kristoff. Tak jest. Książka piękna, cudowna i niesamowicie wyczekiwana. Czy będzie się czytać równie mega, jak ona jest wydana? Tego jestem bardzo ciekawa. Wiem, niektórzy mi już pisali, że zaczęli i że naprawdę fajnie się to czyta, że nie ma jakichś, nie wiem, problemów z tym przez te wszystkie obrazki i tak dalej, więc zobaczymy, no, czeka w swojej kolejce. Ja już Wam na unboxingu paczki z Illuminae pokazywałam różne gadżety, tak i jak wygląda ta książka w środku, jak wygląda obwoluta, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmiku, zapraszam do obejrzenia tego poprzedniego, zaraz pod tym Bo tam właśnie pokazuję gadżety, książkę wszyściutko i dokładnie, i są zwolnione momenty, żebyście mogli się napatrzeć, więc ładnie, ładnie, tutaj już nie będę zajmować czasu antenowego i, i po prostu od, odeślę Was do tamtego filmiku, bo uważam, że naprawdę fajnie mi wyszedł i jestem z niego bardzo dumna. Tak więc to by były wszystkie książki, jakie dostałam, kupiłam, zamówiłam i tak dalej w lipcu. Mogę Wam zdradzić już, że sierpień też się szykuje bardzo ciekawie, ale już tak nie zamierzam zbytnio kupować książek, raczej właśnie, nie wiem, ewentualnie wygrywać czy dostawać, bo jednak no muszę oszczędzać pieniądze, bo we wrześniu gdzieś jadę, ale na razie nie Wam nie powiem gdzie. <laughs> Tak więc mam nadzieję, że book haul Wam się podobał, że książki, które kupiłam, również Was interesują. Jeżeli Was interesują, piszcie mi o tym w komentarzach. Postaram się odpowiedzieć na wszystkie pytania, ale też podzielcie się swoimi wrażeniami, na przykład z książek, których jeszcze nie czytałam, chociaż ich nie ma tutaj za wiele. <laughs> O, no tak, lubię czytać książki, które dopiero co dostałam, tak jakoś mam, że wtedy muszę mocniej, mocniej, nie? Im bardziej zwleka książka na półce, tym jakoś mam większe opory, żeby ją czytać. Tak więc będę kończyć ten filmik i, i to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie! Bajka! <clears throat> Bo bez nich bym nie wytrzymała, po prostu, bo to są kontynuacje i to jest tak. I jest to Łotr oraz... I następny... <clears throat>